Witam wszystkich bardzo gorąco w pierwszym odcinku w grze Yaga. Z tej strony GM4 i zaczynamy. Yaga to produkcja, w której wcielamy się w jednorękiego kowala, któremu car zleca niemożliwe do wykonania zadania, a wiedźma mąci mu w głowie, a jego babcia szuka żony. To jest taka historia w pigułce. Oczywiście gra jest bardzo mocno inspirowana słowiańskim folklorem, także nawiązania do tejże rzeczy będą bardzo mocne, łącznie z muzyką. Także sobie zaczniemy. Gra już wyszła jakiś czas temu, natomiast dopiero wczoraj wyszła na Steamie. Ale wczoraj nie miałem czasu, żeby to nagrać, więc dopiero dzisiaj. Dobra, to co? Zaczynamy. Tutaj chyba nie ma, tak, jest tylko jedna opowieść, widzę. Gra już, jak widzicie, jest wersja 1.2.2.7, więc powinna być raczej już w miarę dopracowana. Tryb fabularny, bajeczka tylko dla dzieci, wyważona legenda polecana przez Babę Jagę i tryb hardkorowy. No to raczej nie będziemy w to iść, nie będzie tryb normalny, sobie zobaczymy.
Well met, my dears.
O, nawet jest język polski.
Well met indeed.
What brings you here?
Your counsel I need.
Yaga the Bony, Yaga the Great. You want to manipulate
the Tsar's fate. Upon his throne I will bestow a fate of sorrow, bad luck, and woe.
No więc jak widzicie tutaj jakieś...
The rightful Tsar had failed my test.
A, jeszcze nie koniec.
He was unkind, just like the rest. He said to me, "Leave, ugly hag," when all I did was ask for bread. And as his guards drove me away, I laid my curse, and he heard me say, "Oh, I shall leave, but hear this from me. How you treat others, treated you'll be. The one who is cursed with dreadful luck will be around when your throne turns to muck. But if you kill him by your own command, all of your tsardom will turn into sand." So ever since then, he searched every day to find the unlucky one and send him away. And now he's found him. A man with no charm. Ivan the blacksmith, who's missing an arm.
No.
Yaga, our friend, we lend you our skill.
Ivan we shall use.
To fulfill your will.
Blacksmith?
I tutaj mamy już wreszcie jakieś pole wyboru.
I have a name. The name is Iwan.
Do not speak out of line, blacksmith. You work in the village and people say you are followed by bad luck. Broken swords, bent nails, splintered helmets, crumbled wheels. Everything you create shatters to dust, and you bring misfortune upon us all.
To widzę, że nie mam wyboru.
One day I was at home with my Baba, and she said to me,
Oh, Iwan, my needles broke again. Would you make your poor old grandma some new ones?
"Sure, Baba, I'll make you a couple so strong you'll be able to weave chains with them. I just need to find some enchanted iron."
Be careful, Iwan.
Do not worry, if there's misfortune in the world, I haven't met it yet.
Oh, and if you're out there, see if you can find yourself a wife.
Dobra, tutaj widzę, że mam jeszcze obie ręce.
Later that day, I was going through a beautiful forest. Little did I know what would follow.
Dobra, idziemy. Nie mam żadnej mapki, ale widzę, że możemy tylko iść w prawą stronę.
My way was blocked. I had to smash through, using my hammer.
Dobra, jak tutaj się bije? Widzę, że mamy po prostu na lewy przycisk myszy. A na lewy? Na lewy możemy rzucać, ok. Ten widzę młody jak bumerang.
I had to go through some thorny spikes. I quickly rolled through them to avoid hurting myself. Wild animals were upon me. I got ready for the fight.
Dobra, jakaś walka pierwsza z jakimś zmutowanym wilkiem, chyba niedźwiedziem tam, znaczy dzikiem. O, on we mnie się rzuca. Dobra. Aha, dobra, tutaj już widzę, jak się rzuca. Muszę myszką sobie najpierw wycelować i wtedy... Jedz smalec, by uzyskać siłę woli. Dobra, to z dzika będzie smalec, jak rozumiem. Mam smalec, jak go teraz jeść? Q, aby użyć magicznego przedmiotu. Zwiększa pecha. Aha, okej. Zjadłem coś, ale nie wiem, co to było. I nie wiem tutaj jeszcze, jak ten pech na nas wpływa.
Tired from the fight, I approached a clearing. Bad fate was waiting for me there.
No dobra, ciernie to na razie jeszcze nic złego, myślę. Można je rozwalić. Czy tam te patyki. A, znowu coś.
Dear traveler with that sweet face, what brings you here to Liko's place?
I left my grandma at the door to go and find some magic ore.
You seek magic. Are you stuck? How do you feel about your luck?
No,
Bad luck? I think that's just in tales. Hard work and patience never fails.
A non-believer, then. I see. Looks like the fate is kind with me. Come now with me, before you're thinner. You're just in time to be my dinner. <laughs>
Well, it's lunchtime.
I have to eat now. It is late, and I will have you on my plate. And now you know bad luck is real. It is my name, <laughs> and you're my meal.
ona chce mnie zabić i chyba zjeść, ale sobie poradzimy, myślę. Oj, obrywam nieźle. Niech rzuci. Aha, dobra, rozumiem. Oj. I co się stało?
I had grown tired from the fight. I swung my hammer with my might. And when I nearly hit her head, she laughed at me, and it broke instead. So I just ran. I ran away. I had no time to stop and pray. And in my path, fixed in a tree, a golden axe was there for me. But as I grabbed and said, "What luck!" I realized my hand was stuck. And then she raised her deadly knife and tried to rob me of my life. But as she swung with evil charm, I moved aside and she chopped my arm. She grabbed it and she said, "How sweet!" And so I got up on my feet. I started running, dripping blood. Well, not a drip, it was a flood. But right behind I heard a crash, and then I fell down with a splash. As I blacked out, I heard a shout, "This one is mine now, you get out!"
Czy tutaj mamy taką dosyć rymowaną historyjkę? Fajnie to w ogóle brzmi.
Next thing I know, I was awake, back in the village with great ache.
To jeszcze prawą rękę stracił, a z tego co wiem był praworęczny.
That is a sad tale indeed, but it just proves you have bad luck. For this, I should banish you, send you away, and forbid you to return. But I am not unkind. Instead, I will give you a chance to bring me something precious and clear your name. Go far away, wherever you may, and bring me back strength beyond measure. But return without it, and my guards will just drive you away.
Yes, my Tsar, your commands must be followed. I am on my way.
Go now. Return only when you can give me strength beyond measure.
Dobra, Strength Beyond Measure to jest siła ponad miarę. Siła niepojęta, to przetłumaczyli. Dobra, i zaczynam rozgrywkę. Skóreczkę możemy zabić, czy nie? Oczywiście, że tak. Co nam da? Może jakieś jedzonko? O, nie za bardzo. Góry mamy, widzę dwa paski. Zielony to jest... Zielony. Daltonistą jestem. Czerwony to chyba nasze życie, nasza energia.
Ivan, my dear boy, I heard what happened.
I żółty to chyba nasze nieszczęście.
That wretched Tsar sending my boy away instead of finding a wife. What will you do, Ivan?
Every challenge is an opportunity. I'll find something for myself.
And you will. But listen to me now. I know of a tale, a story long lost. An apple that makes you strong as an ox. I think you could take that fruit to the Tsar. Yaga knows about it and she's never far.
How can an apple give strength?
Yes, Ivan, a golden apple, picked when it is ripe, straight from the branch. Only one apple ripens every 7 years. Maybe it is time now. Baba Yaga will know. Find her and she will tell you. The powerful witch deep in the forest. Her house sits on a chicken leg. I'll tell you an old poem about her. At night in the forest you should be afraid. Yaga is there, caressing her braid. In front of her house there's a skull on a spike. No stories about her are ever alike. Sometimes she gives you advice and some magic. Sometimes you're pushed in the oven. How tragic. She will give you good advice if you find her.
I will go to Baba Yaga. Wish me well.
I am glad you are listening, but I hope you do not want to go empty-handed. She will need a gift when you meet her. It is said the best gift for her is a wormy bone and a cloth with a poor man's sweat.
Ooh, where could I find a wormy bone?
The graveyard, of course. But don't go digging there yourself. Talk to the undertaker. He must have some bones from old graves he cleaned up.
The sweat of a poor man.
Yes, that one is easy. Talk to the hay farmer behind the church. He's the poorest peasant in the village, him and his brother.
I will go to them, Baba, and ask for their help.
Take some kopecks with you. It's not much, but it's what I can give. Now go, Ivan. Help them if they need. Then return to me before you go. I have more to tell you. I want to see you back and wed, not cold and dead. Before you leave, you should go to your anvil and make some weapons. You'll need them in your journey. Oh, and while you're out there, see if you can find yourself a wife.
Tak, tutaj widać, nasza babcia chce nam dać żonę znaleźć.
Take it is the real deal.
Psst, take it!
Chyba umiarkowanie trzeźwi.
I'd pick a bottle of wine over that any day.
Wine is for weak men.
No, you don't know what you're missing out on, mate.
No.
I'm the one who doesn't, eh? <laughs> Seriously now.
Dobra, z nimi chyba nic więcej nie pogadamy. To możemy wejść do domu? Nie za bardzo, dobra, idziemy w takim razie gdzieś dalej. To jest wioska, przydałaby się mapa tutaj, żeby zobaczyć. Nie mogę jeszcze włączyć mapy, widzę. Też nie wejdziemy w takim razie. O, tutaj są jacyś... Sobie łowią rybki, widzę. Chociaż nie wiem, czy to jest dobre zabijać kury w naszej wiosce. Co to za jeden grabarz chyba, tak?
Good day, Ivan. I was just thinking about you. My spade is worse with every grave I dig. The blade has gotten blunt as a wooden spoon, and you can't really dig graves with a spoon, can you? Can you help me out, blacksmith?
Co, mam ci naostrzyć? Co to jest tutaj -1 tego czarnego? Aha, to są nasze pieniądze. Czyli tak, możemy naprawić go za darmo, za 5 kopiejek, za 25 kopiejek. A, i w ogóle nie mamy kasy, mam też 70. Zróbmy potem taki średni może.
I'll make you a new one. I have some extra ore I can use, but it will cost 25 kopecks.
A to ruda była, okej.
Well, a strong, sturdy spade is worth that. Now let's see the blacksmith at work.
Aha, dobra, wyjął sobie z plecaka.
Here's the coins. Thank you. This is a good spade. I will dig many graves with this. Now that you've helped me, is there anything I can help you with?
No, zadowolony. Tak, właśnie.
I need a bone, rotten and filled with worms. Do you have something like that?
Oh, I always end up with a few of these in my pockets.
<laughs> W kieszeni.
Here, take this one. It's too hard to crack, so you can have it.
Thanks, Ivan.
No, dobra, zrobiliśmy chyba pierwszą rzecz, jaką mieliśmy zrobić. Teraz musimy znaleźć w takim razie tego wieśniaka jakiegoś biednego. Kto to tutaj jest? Jakiś zombiak? Rozmawiajmy z nim.
They stole my coffin lid. I can't live well nor die well in this village.
Aha, to jest jakaś martwa osoba.
Who are they? Do you think I would still be out here if I knew?
Ktoś mu ukradł wieczko z trumny, czy tam tą górną część.
Why does it say rest in peace on my grave if I'm not even allowed to do that? Why can't the dead simply stay dead?
Dobra, czyli jak rozumiem, musimy znaleźć mu wieczko. No, o, się zaklinowałem, dobra, tu możemy wyjść. Troszkę musiałem przyciszyć tutaj muzykę. Było za głośno.
Blacksmith, do you need a blessing before you go?
No oczywiście. No, może płacić tak, jak mam 75 widzę. A może go poprosimy.
What kind of blessings would you like?
Aha, i tutaj mamy jakieś takie parę słówek i one, jak rozumiem, tutaj kształtują też nasz charakter, naszego bohatera. O, niech będzie to może.
Be blessed, blacksmith.
Dobra, i co nam to dało? Nie widzę wielkich zmian. Chyba że mamy teraz pecha może na 0. Może to jest w ten sposób działa. Że to jest jakby liczba naszego szczęścia bardziej. O, tak ktoś jest. Kto to za jeden?
Greetings. Interested in some talismans? Ha ha!
Talizmany. Widzę jajko jakieś z dwoma żółtkami. Czterolistna koniczyna i czaszka. Możemy coś mu sprzedać? Mamy jakieś śmieci, widzę. Ruda brązu. Kompot baby, który nam daje wytrzymałość. Aha, taki nieśmiertelny przez chwilę. Chleb. Lepiej się poczuć. I smalec sobie zostawimy może. To może nie. Aha, tutaj mogę sobie zmieniać, ale chyba nic nie mam z tych rzeczy. Tu mam wszystko chyba w tym pierwszym, dobra.
Pleasure doing the business, sir. Come back soon.
Dobra, zobaczmy, co masz tutaj jeszcze ciekawego.
Here's what I have.
Dobra, masz naszyjnik z czaszką węża. Trudniej cię pchnąć za 45. Na to stać akurat. Śnieżna koniczyna. Też większe wrażenie, gdy masz pecha. O, słabe. Jajko z podwójnym żółtkiem. Aha, to jest nawet dobre, ale nie stać mnie na to, więc sobie na razie nic nie kupimy. W takim razie idziemy szukać teraz tego wieśniaka, jak rozumiem. I wieko trumny trzeba by jeszcze znaleźć. Tu jest jakiś namiot.
Tell me, dear blacksmith, how is your arm? Do you want some magic? Maybe a charm?
Aha, to jest jakaś czarodziejka.
No chyba go nie, jej nie pobłogosławimy. Magia, no spostrzegawczość też niezbyt duża. No dobra.
A magic item if you have on you, for a small price, I can make it two.
Ale nie mam nic magicznego.
A magic item if you have on you, for a small price.
No nic nie mamy, więc odejdziemy na razie. Ale wiemy, że może takie coś zrobić. Dobra, tu jest wyjście z wioski. Tu się jakieś dzieciaki bawią. O, jest piesek. Mogę go co najwyżej pogłaskać. Dobra, idziemy w takim razie dalej. Poszukamy czegoś. Są kurczaki. To są chyba te najbiedniejsze wieśniaki.
Ivan, have you seen my brother? He was to sell my hay.
Leży za tobą.
2 days and no word. I do hope he's not drinking the money again, the fool. Oh, winter is almost here and we need food.
If I find him, will you give me that red cloth on your head?
This, it keeps sweat out of my eyes, but I will give it to you.
I'll look for him, but where should I start?
W barze będzie siedział.
Oh, thank you, Ivan. The market is near some farms. He can't be far.
A ten co obok leży, z nim już nie pogadamy. Pójdziemy sobie tędy może. Miniemy kurę, tu jest ten grabarz i tutaj wyżej powinien być ten bar chyba. Jakoś w tym miejscu. Tutaj jest ten ksiądz, zdaje się. Jest jakiś domek. Aha, my jeszcze mieliśmy wrócić do naszego domu w ogóle. I tu jest knajpa, dobra. Będzie który z nich prawdopodobnie.
Tika is the...
Take it.
Nie, no to już było. To może to jest tamten trzeci, co stoi u góry.
No, I'm the one.
O, mogę się turlać na spację, fajne. Będzie ten trzeci w takim razie. O, z nim też nie pogadamy.
That
Oj, kurczę, szkoda, że nie mogę tego przewinąć.
a bloody ridiculous.
Tutaj zobaczcie, nam urosło ten pasek cały. Aha, jak się turlamy, to nam... Aha, to nie jest pech, to jest stamina, stamina. Sobie musimy poszukać w takim razie jego brata. Mam w ogóle już mapę, czy jeszcze? Jeszcze nie ma mapy w ogóle żadnej. I tutaj obok, w zasadzie bar jest obok, tu jest ten kościółek. Mamy coś takiego, jakąś katapultę, którą możemy wystrzelić, nie wiem, w dzwon, w kościół. Zobaczymy, co to się zrobi. Rzuć kopiejkę. Odejdź. I się nic nie stało. A, okej, a tu możemy z kimś rozmawiać? Czy mi się wydaje? No, wydawało mi się, okej. Tutaj chyba nie byliśmy jeszcze. Tu, że... Aha, tu jest ten szaman. Tu jest jakiś domek. To jest nasz dom? Nie, to nie jest nasz dom.
Sobie jeszcze porozmawiamy z tym wieśniakiem, ale widzę, że nie ma o czym. No myślę, że to jest nasz dom, skoro tam mamy jakiś szyld kowala. Wchodzimy w takim razie do naszego domu. Tu możemy sobie stworzyć broń.
No time to rest now. The Tsar is waiting.
Możemy spać. A tutaj coś jeszcze było. Ruda. Bierzemy wszystko chyba, nie?
I'll take these ore pieces with me. I might need them to craft things.
Jak najbardziej.
Perhaps I can use this cartwheel.
Bierzemy koło. I co on robi od razu? No sobie zrobił, widzę, tarczę z tego koła.
The best offense is a good defense. Or was it the other way around?
No, było odwrotnie. Dobra, sobie stwórzmy. Naprawa, wydobywanie, usprawnij kowadło, wytwórz. Zobaczmy, co możemy sobie zrobić. Tutaj mamy chyba, jak rozumiem, takie schematy, ale jak na razie mogę to w ogóle zrobić? Mamy młot, ale mamy chyba młot, nie? Mamy też koło, która jest też tarczą naszą. Lewy shift się blokuje ataki, dobra. A tutaj tego widzę nie możemy zrobić. Jeszcze runy możemy zrobić. Runa Radogasta, czy Radogasła. Gdy broń ulega zniszczeniu, z niej spadają przeróżne napoje. No i co zrobiłem sobie, jak rozumiem. Tego, jak widzę, nie mogę. Młot i rudy. No nie chcę anulować, chcę po prostu sobie stąd wyjść. Ale chyba to nie takie proste. Aha, tutaj jak rozumiem dodajemy do niego runę. I co jeszcze? Aha, jeszcze musimy wybrać runy w takim razie. Czyli brąz, lekki metal, śmiercionośny materiał, ponadczasowy metal, czyli jak rozumiem będzie bardziej wytrzymały. Metal szczęścia i pomyślności. No to złota? No nie no, zrobię sobie żelaza, myślę. Teraz możemy zrobić to. Okej. Chcę. Będziemy mieć teraz chyba jakąś lepszą broń w takim razie, jak się domyślam. O! Fajne. Co tu jeszcze mamy? Rani wszystko, co trafi mocno. Ulepsz kowadło. I to też nas kosztuje, jak rozumiem. Takie są rozszerzenia, widzę. Ok, już chyba mniej więcej ogarniam, o co tu chodzi. No i co? Idziemy w takim razie. Wydaje mi się, że już tutaj nic nie będzie więcej w tej wiosce. Aż tu sobie to jeszcze pobiegam dookoła. Jak coś będzie, no to dam znać. Jeszcze jakiegoś spotkaliśmy pastucha, który nam nie powiedział nic ciekawego. Dobra, wygląda na to, że tutaj już nie ma nic ciekawego, także musimy wyjść chyba i poszukać reszty zadań na zewnątrz. Aha, tutaj możemy wrócić się do naszej bazy, do naszego miasta. Mamy jeszcze tutaj, widzę, do stworzenia kowadło.
Things don't look good for him. Where is Ivan going now?
Tutaj mogę co zrobić? Mogę sobie coś wybrać, dobra. Na pewno w sobotę tego dnia wrogowie cierpią najbardziej. Jeśli się nie mylę, środa w połowie tygodnia Iwan może utrzymać większą ilość uderzeń. Niedziela, dzień odpoczynku zawsze leczy Iwana po burdach. Aha, mogę sobie wybrać, którego dnia rozpoczynam podróż. No, myślę, że w niedzielę może niekoniecznie. I będzie może w środę. Aha, pięciolistna kończyna nam recytuje pecha. Okej, jesteśmy tutaj, widzę, czy nie możemy stąd już wrócić, jak rozumiem. O, mamy wreszcie minimapę.
The heat is unbearable.
Jest lato. I tu mamy też mapę, która chyba się automatycznie powiększa w zależności od tego, gdzie jesteśmy. I nasz pierwszy wróg wygląda jak strach na wróble. O, dobra, umarł. Nie było zbyt ciężko. Czy mogę coś z niego zabrać? Chyba nie. Mogę to zniszczyć? Mogę, ale coś chyba za bardzo nic z tego nie wyleciało. I możemy teraz iść w prawo i do góry. Widzę, mapa nam coś powie. No nic chyba, zobaczymy sobie, ale wyłącz mapkę. Może. O, już mnie walnął. On też umiem rzucać toporkiem, zobaczcie. I tu jeszcze mamy, jak widzicie, o, złote wyleciało. Jakąś mgłę na dole, jakieś takie coś, że my nie możemy tam... Czekaj. Jeszcze raz. Dobra, już mniej więcej ogarniam tutaj, jak się biega. Wejdź. Aha, tu była jeszcze jakaś pieczara. Działaj. Runa czytelnika. I co nam tu da? Możemy to zniszczyć? Możemy. Złoto wyleciało. I jeszcze jest jakaś ruda. Nawet nie najmniej. Dalej chyba nic nie ma, czyli to było na tyle w tej mini jaskini. Więc wyłazimy stąd w takim razie. Tutaj już nic nie będzie. Podobnie jak tutaj, czyli chyba tą część mapy żeśmy sobie już wyczyścili. Szkoda, że nie ma minimapy. A, musiałem na nią wcisnąć. Dobra, teraz jest. Więc widzimy troszeczkę więcej. Muzyczka bardzo fajna. Dobra, idziemy w takim razie dalej. Tutaj widzę kolejni przeciwnicy. Ale ci nie umieją rzucać na szczęście, tylko umieją biegać. Oj. Dobra. Byli dosyć łatwi, widzę. Sobie zbierzemy ich, co mieli wszystko. Jakieś żelazne gwoździe, części ciała. Okej. Tutaj też nic nie będzie.
Kolejny domek. I ktoś chyba, kto nas nie chce zabić, widzę. Sobie może z nim porozmawiajmy. Pewnie nam da jakieś zadanko, znając życie, jak to gra RPG.
Greetings, young man. Can you help a troubled old shepherd? Tell me of your sorrows, and I'll see what I can do. I fear for my sheep flock. They've gone grazing this morning, and I haven't the sharp eyes and mind to bring them back. My fortune of having magic sheep is cursing me in old age. Will you please help?
No oczywiście. Nie ma na to czasu. A co z tego będę miał? Pomogę ci. No, będziemy prawy.
I'll do it. Tell me what I need to know. Each night the sheep think of a riddle, and it gets written on their wool. In the morning, they vanish away to graze around. And if I'm to bring 'em back, I have to whisper the answer in their ears.
No ciekawa, ciekawa historyjka. Musimy rozwiązać w takim razie łamigłówkę, która się wyświetli na skórze, na wełnie.
Enough talk. Let's get your sheep back before nightfall.
Dobra, w takim razie musimy też te owieczki gdzieś tam przyprowadzić mu. Ale sobie to zrobimy może już w odcinku następnym. A w tym sobie już się z wami pożegnamy. Także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć. Sobie jeszcze może pokonamy. Dobra. Cześć.